Głośnik samoróbka. Yy, wykonany oczywiście z drewna. Mini wydech. Mm, to widać bardzo dobrze. Yy, głośnik. No, subwoofera. A gra następująco oczywiście bardzo ładnie.
Neununddreißig.
Tu jeszcze będzie miał wydech. Zrobię jeszcze jednego. Tylko. Muszę się miejsca. Teraz to oglądać tego. Teraz wam pokażę jeszcze, z jakiego zrobię ten głośnik. Kolejny będzie z podobnego bardzo. Na początku myślałem, żeby zrobić to tak, następująco tak, żeby tutaj był drugi głośnik, ale zdecydowałem, że będą dwa równe. I będą pod... Oto, to kino domowe Malty. Ale podstawowa mateka. Nagrywam teraz aparatem, więc jakoś nie wiem, czy będzie dobra, czy zła. Więc yy, proszę yy, nie pisać głupich komentarzy. Głośnik wykonany z drewna, obklejony taśmą dla tapet. Dlatego, że łączenia były tragicznie zrobione, więc tak to zrobiłem. Na koniec muzyka.